Cześć, witam w wyjątkowym odcinku tibijskim. Jest mega solóweczka dzisiaj, nawet sobie nie wyobrażacie jak, ale jeszcze takiej na tym odcinku nie było mocnej solóweczki. Normalnie soluję bosika dzisiaj, tego zaraz zobaczycie. Na pewno się domyślacie, gdzie już idę. No i wam powiem teraz. Właśnie, idę na fury. Raz się żyje. Taka fura jest tylko troszeczkę słabsza od demona, no ale wiadomo, no trzeba uważać na nie. Patrzcie, o kurde. A i tak no nigdy na nich nie ekspiłem, no to muszę uważać, bo nie wiem, kurde, jak mnie zjechały, ja pierdziu. Trochę nieprzygotowany byłem, mogłem jakieś lepsze EQ założyć na nie. Nie myślałem, że mnie tak trzasną ostro, kurde. Dobra, bierzemy lepszy amulecik, bo nie wiedziałem, że tak ciskają ostro. A wiadomo, jak solóweczka to na blisko musi być, to dowalamy je tutaj. Kurde, tu nie tak niebezpiecznie, to na wyższe levele można. No wiadomo, jak ktoś ucieka, to może i na niższy, ale ja nie będę uciekał. Jak solóweczka, to tylko na blisko. O, pięknie, ale znając życie, na pewno ktoś tu będzie ekspił i na pewno mnie wygoni. Skąd ja to znam? Gdzie nie pójdę na jakąś miejscóweczkę, to zawsze leave, leave, please, leave, I'm exp here. I'm exp here. O, no proszę, no proszę. I tylko powiedziałem, ale to już nie Polak. To jakiś inny ziomeczek. No dobra, niech se expi był wcześniej, no ale... O kurde, boss! Boss mnie goni! Ale się zdygałem. Ej, a może go solnego jednak, a co tam? Walniemy solóweczkę, ale wiem, że on potrafi ładnie trzasnąć już. Ej, on jeszcze luruje coś. Prawie deda miałem. Ja pierdziu. Nie, no kurde. Muszę go solować, nie. To będzie najmocniejsza solóweczka, jak mu dam radę, bo to już jest koks. Trochę uciekam, bo ja tak nie wiem, jakie kombo może trzasnąć. Pisały, że 1900 do 2000 nawet, ale nie wiem, czy to prawda. Fu. Kurde, udało mi się z nim wygrać. Nie no, najlepsza solóweczka normalnie odcinka. Ja pierdziu, nie zasnę z wrażenia. Normalnie aż mi się Tatra rozlała na stoliku. Kurde. A, dziękuję. Ale żem pocisnął teraz. Mega kot jestem hiper mega mocny. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się, cześć!